O, mam kolejne rzeczy. Puszka po gasmasce.
Mecenasem tego odcinka jest Robert R.
Puszka po gasmasce. Kolejna, słuchajcie, skrzyneczka do M G.
Witajcie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Oj, dziś pokopiemy, ale inaczej. Dziś pochłoną nas czeluści pewnego złomowiska, którego właściciel, miłośnik historii, wyprzedaje przedmioty zbierane latami, a właściwie ratowane przed hutniczym piecem. Niestety nie możemy podać wam lokalizacji tego miejsca na wyraźne życzenie właściciela, uzasadnione obawą włamania czy kradzieży. Takich miejsc w Europie jest bardzo dużo i przekonujemy się, a wy razem z nami, że złomowiska to prawdziwe Eldorado, szczególnie gdy ich właściciele mają wiedzę i żyłkę kolekcjonera. Dzięki takim ludziom wiele ciekawych przedmiotów zostało ocalonych przed zniszczeniem. Mamy nadzieję, że znajdziemy tu dziś coś ciekawego, drugowojennego, a może i pancernego. Oglądajcie! Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep militaria kropka p l. W tym odcinku używamy świetnej latarki Olight. Link do niej znajdziecie w opisie filmu.
Słuchajcie, jesteśmy w miejscu, e, gdzie likwidowana jest w tej chwili potężna kolekcja zbierana przez całe dziesięciolecia. Jak e, takie kolekcje, e, powiedziałbym, garażowe się wyprzedają, jest to okazja do tego, aby zdobyć całą masę artefaktów, których nie sposób zdobyć na co dzień. To nierzadka rzecz, a słuchajcie, dla nas to taka prawdziwa jaskinia odkrycia. Dzisiaj oczywiście zabrali, zabrałem ze sobą latareczkę, tym razem również Olight, ale z zapasową baterią. Słuchajcie, cały dzień podejrzewam, że będziemy tutaj nurkować. Ostatnio ten mały Olight wystarczył nam na to, żebyśmy cały dzień mogli grzebać, a myślę, że dzisiaj będzie jeszcze mocniej, podejrzewam, nie będę jej ładował przez najbliższe pewnie tygodnie, bo tamta wytrzymała, pamiętajmy, w Szwecji nam cały dzień, a z tą liczę, że będzie nawet jeszcze lepiej, ale zobaczymy, jak się sprawdza w praktyce. A propos czołówek, to już mogę powiedzieć, że mam dosyć spore doświadczenie, bo trochę, trochę muszę ich użytkować i trochę musimy grzebać po tych śmietnikach, jak sami zresztą wiecie. Wchodzę do środka. I tu słuchajcie, znowu sezamie, otwórz się. I cała masa ciekawych rzeczy, słuchajcie, przed nami się ukazuje, od maszyn do pisania, yy, przez radiostację, żelazka, wszystko to już widzieliście, ale słuchajcie, to wszystko na nas tutaj czeka, tak abyśmy mogli gdzieś dołączyć to do naszej yy, kolekcji. Już słuchajcie, na dzień dobry znalazłem słoiczek z bagnetami. Takie ogryzki, ale, ale zawsze mogą kogoś Kogoś bym powiedział zainteresować. Wiadomo, że nie są to żadne szałowe rzeczy. No ale i takie pierdoły się zdarzają. Tu piękne okładki kolorowe, francuskie, które mogą się przydać do ozdoby pewnej kolekcji bądź naprawy jakiegoś bagnetu. Słuchajcie, popularne gofrownice, nawet takie z użytku domowego, na platę. Sechs bis zum ein Kilogramm Mehl, zwei zwei und Quarter Liter Milch, sechs, acht Eier, dreihundertfünfundsiebzig Butter, mi się wydaje, ein Löffel Hefe i mamy piękne goferki. Piękny kufer z kutymi zdobieniami, z kutym zameczkiem, dębowy, olbrzymi, potęga. Zapewne jakaś panna wniosła swój posag do małżeństwa w tym wielkim kufrze. Jakiś kowal miał nad tym pracy. Ciekawostka. Ale gdzie z takim wielkim kufrem iść? Trzeba mieć duży dom. Ale sam w sobie naprawdę ciekawy. Pomimo tego, że to nie broń pancerna, robi wrażenie. Automat schodowy. Widziałeś? Ty.
Co to jest?
Automat schodowy. Lata dwudzieste. Trepen automat. Ty, Darek, podasz?
Daj.
Nie, nie, to ciężkie. Zobacz, automat schodowy to jest. Elektryczny. Nie, nie, wejdź na drabinę sobie. Zobacz, trepen automat. I uwaga, puszczam. I druga.
Jedna i druga.
I druga. I cały czas skrzyneczki są. D M G.
Cały czas coś tam jest.
Tak, cały czas coś z tyłu, z boku. Po lewej, po prawej. Kolejka Piko. Każdy takie coś miał.
Kolejka.
Słuchajcie, składni-, składnica.
Fakt.
Składnica harcerska, taki sklep z, z właśnie z takimi kolejkami. Moja ciocia mieszkała obok składnicy harcerskiej. Chociaż to chyba nie jest Piko.
Ale podobne bardzo.
Podobne, podobne. Ale pamiętam kolejki Piko, składanie tych torów, budowanie makiet. Piękna rzecz.
Tak. Trzeba było uważać na te styki, żeby się nie, nie wyginały.
Tak.
Ale jak to jeździło, to jeździło fantastycznie.
Tak.
Ja wiem, ja też miałem taką kolejkę. Ale to była zabawa. W czasach, kiedy nie było internetu, komputery były bardzo, bardzo mało popularne.
Tak, a kolejka Piko? Szczyt marzeń każdego takiego młodego modelarza.
Suchy beton, mokry asfalt. Widziałeś? Ty, gdy Czesi ładnie opisywali. Suchy beton, mokry asfalt. Położymy sobie tu w boczku. Puszki, co prawda bez tego. Ale tu się można nanurkować. Powiem szczerze, że o, jest celownik do moździerza. Taki sobie celowniczek do moździerza, też sobie go odłożymy.
Co to jest?
Taśma miernicza, made in England, zobaczcie, stara bakielitowa.
Wow.
Piękna. Wind this way. Zobaczcie, taka ciekawa historia. Paul na, yy, Nachtigall T Import seit achtzehnhundertsiebenundneunzig, czyli Paul Nachtigall, import herbaty od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ale słuchajcie, nie ciekawy jest ten słoń symbolizujący taką herbatę brytyjską, oryginalną. To nie ten słoń tu jest najważniejszy. Spójrzcie na dół. Danzig, czyli Gdańsk. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zapewne sklep i import Paula Nachtigala został przeniesiony gdzieś do zachodnich Niemiec. Tak więc żadna herbata już w tym pudełku się później nie znalazła.
Mhm.
A tu ta historia zakończyła swój bieg. Być może nie jest to, jest to przedmiot bezwartościowy, ale taka ciekawa historia związana z Gdańskiem, w którym druga wojna światowa zaczęła się i zakończyła.
Mówiąc brytyjska ze słoniem, masz na myśli indyjska po prostu, ale kolonia, ale kolonia brytyjska.
Indyjska, tak, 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 tak. Kolonia brytyjska, więc wszyscy wiemy, o co chodzi.
A herbata z Cejlonu.
Dokładnie. Słuchajcie, jak to na złomie albo w kolekcji takiego starego zbieracza, no, który przez całe życie tworzył swoją kolekcję, oczywiście są rzeczy, no i te najpopularniejsze, mamy koła do S D K F Z dwieście pięćdziesiąt bądź Demaga, no, przykryte stertą różnych mniej lub bardziej potrzebnych rzeczy, które być może któremu, komuś z Was się spodoba. No tak jak mówię, jest tutaj masa różnych rzeczy. Trzeba by było yy, posiedzieć tu naprawdę parę ładnych dni, żeby cokolwiek tak porządnie przejrzeć. Ja tak już jak tu sobie chodzę, to zauważyłem kilka kwiatków. Ciekawe, czy kanka gdańska zapewne. Danziger, mryknie Schroeder, Elbing, Elbląska. Proszę, słuchajcie, Elbing, Schröder, Schroeter, przepraszam, Schröter Elbing, czyli z Elbląga, tego jeszcze przedwojennego. Nierdzewne kanki mają to do siebie, że yy, zwracam na to uwagę, bo są bardzo często podpisywane, zwłaszcza tutaj w naszym regionie, yy, w okolicach Gdańska. Maszyny do szycia, no mówię, cała masa takich różnych większych bądź mniejszych rzeczy. Yy, skrzynka na dwie lufy do flaka dwa centymetry. Słuchajcie, skrzyneczka na dwie lufy do flaka dwa centymetry.
Ale już jest bardzo mocno skorodowana i posunięta. Były tutaj ułożone dwie lufy zapasowe. Jak wiemy, flak strzelał seriami, więc potrzebował regularnej wymiany luf. Flak trzydzieści osiem, więc taka skrzyneczka z lufami musiała się również na zestawie znajdować. Tam pozostałości torpedy, zbiorniki na sprężone powietrze, no, pozostałości po torpedzie. Jaka to w ogóle zaawansowana technika była po to, żeby zatopić statek. Budowano takie duże i skomplikowane elementy. W środku zbiorniki. Yy, jeszcze widzę te oprzyrządowanie. Budowano potężne, powiedziałbym, maszynerie napędzane z silnikami, bardzo skomplikowane, yy, po to, żeby zatopić jeszcze droższy statek. Czyli budowano drogą torpedę po to, żeby zatopić bardzo drogi statek. No mówię, takich ciekawostek tu jest cała masa. Przejdziemy się jeszcze raz do hali. Ja będę musiał tutaj dokładnie wszystko tak na spokojnie obejrzeć. Być może znajdziemy tu jakieś e, na prawdziwe kwiatki. Oczywiście nasza eksploracja wewnątrz jaskini lwa, czyli w pięknym miejscu, w którym znajdowało się całe mnóstwo eksponatów z okresu drugiej wojny światowej, już została zakończona, tak więc mogę troszeczkę bliżej pokazać Wam pewne przedmioty, które udało się wydobyć. Słuchajcie, ta ciekawostka, taką, którą znalazłem w szufladzie, to symbol Deutsche Arbeitsfront, czyli niemieckiego frontu pracy, taka charakterystyczna swastyka z trybem, który też ten tryb symbolizował ten, powiedziałbym, kult pracy w trzeciej Rzeszy, bo jak wiemy, to taki socjalizm, który generalnie ma to do siebie, że kultywuje, jest, jest prezentowany tam kult pracy. Ciekawostka, powiem wam szczerze, że nigdy z czymś takim się nie spotkałem, przynajmniej w tej wielkości. Nigdy takiego symbolu nie widziałem. Oczywiście Deutsche Arbeitsfront to była szeroka i duża organizacja, tak więc na pewno tych symboli było dużo, dużo więcej. To jest na przykład ostrzałka do golarek. Do golarek, do żyletek. W środku mamy takie urządzenie, gdzie podkładało się żyletkę i jechało się to w jedną, to w drugą stronę. Chociaż nie wiem, czy to do żyletek, czy dokładnie była, był to jakiś rodzaj golarki. Powiem szczerze, że do końca się na tym nie znam, ale na pewno to przyrząd służący. Razor. Rolls Razor. Made in England. tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. Czyli prawdopodobnie jest to jakiś i jakiegoś rodzaju być może brzytwa.
Na pewno służy do golenia. K A Waterhouse M X sto dziesięć sześć trzy cztery. Pięknie opisana. Słuchajcie, takie małe, drobne rzeczy, ciekawostki, które na co dzień przydawały się ludziom bądź też żołnierzom na froncie, są zawsze ciekawe, zwłaszcza że można było je w łatwy i szybki sposób pozyskać, tak jak było widać w tej paszczy lwa. Słuchajcie, to taka ciekawostka, być może nie jest związana z, z, dokładnie z, z militariami, ale w takim przedwojennym domu, albo jak chcielibyśmy pokazać przedwojenny dom gdzieś na terenie, powiedzmy, Prus Wschodnich, musielibyśmy w takie coś go wyposażyć, czyli tu mamy ryż, cukier, makaron, olej i te wszystkie rzeczy, takie, taka porcelanka, ona, ona na takich charakterystycznych meblach kuchennych, które na pewno gdzieś kojarzycie z domu babci, musiały się znajdować, tak więc te wszystkie rzeczy musiały w takim domu być i na pewno pomoże nam w wypełnieniu ekspozycji dotyczącej takiego codziennego życia. Bagnet poznaje każdy. Tych bagnetów kilka na tym złomowisku udało nam się odnaleźć, tak więc no wiadomo, to każdy przynosił, wyrzucał, była to stal gdzieś tam z trzydzieści lat temu taki bagnet oczywiście był bezwartościowy. Fajne też są, słuchajcie, nożyce do cięcia drutu. Zawsze na każdym pojeździe takie nożyce musiały się znajdować. Udało nam się uzupełnić, kupiliśmy, zdaje się, trzy sztuki takich nożyc, tak więc to na pewno pięknie uzupełni nam pojazdy. Tu słuchajcie, taka ciekawa angielska miara. Miara zwijana, oczywiście calowa, ale na pewno pomocna przy wszelkiego razu, rodzaju rozstawieniach armat. Ja od razu pomyślałem sobie o tej dwudziestopięciofuntówce, która ma do nas trafić. Artylerzyści z takich przyrządów korzystali, tak więc na pewno przyda się w ręku, powiedziałbym, artylerzysty, który dwudziestopięciofuntówkę będzie obsługiwał. Słuchajcie, to też pewnie większość z nas kojarzy. Gofrownica, taka typowa gofrownica na platę, czyli na kuchnię taką opalaną, która też jest charakterystyczna. Część z Was na pewno z domu babci taką platę pamięta, niekoniecznie już używaną, ale na pewno taką, która w tym domu się znajdowała. No i słuchajcie, ta gofrownica oczywiście ma przepis na te gofry. Można było sobie te goferki na takiej placie upiec. Nie trzeba było nawet znać tego przepisu, bo on się na niej znajdował. Słuchajcie, to fajna rzecz. tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok, są inicjały producenta G N C L. Mamy piękną manierkę razem, razem z D-ringiem, czyli z tym Takim, powiedziałbym, trokiem, który zakładało się na pas, tak aby tą manierkę żołnierzowi przytroczyć. Na pewno uzupełni jedną z ekspozycji z żołnierzami. Manierka jest w dość dobrym stanie, ona jest aluminiowa, tak więc fajnie się zachowała. Podejrzewam, że na niej kolejne sygnatury. Tak, dokładnie. Mamy tutaj G N C L czterdzieści dwa, czyli wszystko zgodne. Ta sama sygnatura na kubku, ta sama sygnatura na manierce. Tak więc jest to jeden komplet, który gdzieś tam na ten złom trafił. Jedna z puszek po gasmaskach, których wiele. To dosyć spotykana rzecz, słuchajcie, w każdym gospodarstwie trzymało się zawsze śrubki, smar. Tak więc to się cały czas spotyka jeszcze w środowisku, bym powiedział, naturalnym. Słuchajcie, lut lampy służący do podgrzewania pojazdów. Napompowywało się ciśnienie, odkręcaliśmy, podpompowywaliśmy, można było podpalić i podgrzać silnik, a właściwie wodę w silniku przed jego odpaleniem. To charakterystyczne akurat w pojazdach niemieckich, ale i nie tylko. Podgrzewało się również miski olejowe, tak aby silnik już był gotowy do użycia w momencie, gdy go odpalaliśmy. Tutaj, słuchajcie, fajna, w oryginalnym opakowaniu maszyna do pisania. Też na pewno pięknie uzupełni nam którąś z ekspozycji. Słuchajcie, świetnie zachowana. Jako że była w tym, powiedziałbym, w tym kartonie, pudełku. Można było napisać, nie wiem. Ktoś pamięta jeszcze? A pomyślcie, nie można było delete, tylko trzeba było dobrze napisać. A jak nie, to i X X X i zamykamy. Nie było tak prosto. Kiedyś trzeba było naprawdę myśleć przy pisaniu, tak aby tych błędów nie zrobić, bo nie był to komputer, więc cofnięcie, cofnięcie już było dużo, dużo trudniejsze. A jak narobiliśmy tych błędów jeszcze więcej, no to takie pismo trzeba było, wiadomo, jeszcze raz napisać, bo jakby to wyglądało z samymi X-ami. Rücktaste, czyli cofamy, żeby zrobić tego X-a. Świetna. Bardzo cieszę się, że działa, bo będzie można niejedno pisemko takie w starym stylu napisać. Będzie to arcyciekawa rzecz w muzeum. Produkcja oczywiście niemiecka, ale trafiliśmy również jedną polską maszynę, a właściwie importową. Może nie do końca polską, ale z importu. Słuchajcie, tutaj ciekawostka. Skrzynka gdańskiego browaru Artus. Artus Pils, Danziger Aktien Bier Brauerei, czyli mamy tutaj dokładnie taką, taką, taki powiedziałbym lokalny, yy, lokalny akcent. Tych skrzyneczek oczywiście trafia się tutaj więcej. Ja już kilka yy, w takich swojej kolekcji posiadam. Ale fajna ciekawostka, słuchajcie, to ta związana z historią Wolnego Miasta Gdańska, że yy, takie rzeczy również się trafiają, to jest coś bardzo fajnego. Co chciałem powiedzieć, słuchajcie, ten, to Wolne Miasto Gdańsk to było na pewno złote miejsce do ubijania wszelkiego rodzaju interesów, jakie były tam wolne składy celne.
Myślę, że nie do końca były to y, czyste interesy, ale na pewno stwarzało wiele możliwości. Na szczęście y, w dwudziestoleciu międzywojennym y, nasi rządzący y, zdecydowali się na budowę potężnego portu w Gdyni, który bardzo szybko się zwrócił, choć wielu y, wcześniej mówiło, że jest to bezsensowna inwestycja. Słuchajcie, oczywiście trafiliśmy też mnóstwo karnistrów, karnistrów na paliwo, charakterystyczne, niemieckie. Tutaj mamy tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok, Kraftstoff Feuergefährlich, dwadzieścia liter. Akurat nie ma napisu Wehrmacht charakterystycznego, ale jakby większość karnistrów, które udało nam się pozyskać, z takim napisem się tam znajdowała. Kolejna fajna rzecz, też z akcentem powiedziałbym gdańskim, to kanka Danziger Milchzentrale, czyli Gdańska Centrala Mleczna. Takich kanek już kilka w życiu widziałem. Słuchajcie, one w przypadku tej właśnie Gdańskiej Centrali Mlecznej zawsze trafiają się w nierdzewce. Czyli jeżeli taka kanka, gdzieś widzicie kankę, która jest wykonana z nierdzewki, to możecie być pewni, że jest to produkt przedwojenny bardzo wysokiej jakości, gdyż te powojenne już często aluminiowe bądź stalowe takiej jakości sobą nie reprezentowały. Numer sto dziewięćdziesiąt siedem. Świetnie, słuchajcie, to wszystko oznaczone i wygrawerowane. Bardzo fajna kanka, mi się mega podoba. Będzie można też przy jednej z ekspozycji z domem taką kankę postawić. Słuchajcie, tu fajna rzecz, ciekawa. Nie wiem, czy kojarzycie, udało nam się też trafić takie coś w Babich Dołach. To yy, lodówka. Lodówka użytkowana między innymi przez Wehrmacht, a właściwie głównie przez Wehrmacht. Yy, w tej lodówce można było przewozić różne produkty wraz z składem chłodzącym, tak aby utrzymywały stałą temperaturę. Wypełnione trocinami, trzymały, yy, trzymały stały, stałą temperaturę wokół siebie i oczywiście nie pozwalały, aby ten lód się szybko rozpuścił. Na pewno Afryka Korps dużo takich używała. To chyba każdy rozpoznaje. Typowa rzecz, kółko. Oczywiście na złomie takiego kółka nie mogło zabraknąć. Jest to kółko od Kettenkrada, czyli naszego półgąsienicowego motocykla. Yy, no niekoniecznie było mi jakoś tam specjalnie potrzebne, jako że nasz Kettenkrad już w pełni jeździ, ale być może jeszcze doczekamy się jakiejś drugiej restauracji i wtedy yy, być może to kółko będzie przydatne. Oczywiście nie było ono jakieś nadzwyczajnie drogie ze względu na to, że jest to przecięty bliźniak, yy, tak więc można było sobie pozwolić również na jego zakup. Słuchajcie, Kojarzycie, jak przechodziłem obok potężnego kawałka torpedy ćwiczebnej? Tu właśnie ten kawałek się znajduje. Zdecydowałem się, słuchajcie, jednak na zakup jego pomimo dużej wagi tego stalowego elementu. Jest to torpeda lotnicza F pięć B. To torpeda taka, jaka latała chociażby z samolotami Heinkel, czy nawet Focke-Wulf w wersji bombowej. Nie jest to jakiś tam nadzwyczajny stan, no ale biorąc pod uwagę to, że ten artefakt mógłby trafić na złom w postaci wkładu hutniczego, zdecydowałem się go jednak zachować i również zakupić przy okazji mojej wizyty w Gdyni. Słuchajcie, ciekawostka, bo nawet nie wiedziałem, że takie torpedy się mogły gdzieś tu w okolicy znajdować, bo zapewne pochodzi ona z zakładu doświadczalnego Torpedowaffenplatz Hexengrund, czyli z Babich Dołów. Nie wiem, czy kojarzycie torpedownie stojące w głęboko już w wodach zatoki. Postaramy się Wam w jednym z programów te torpedownie pokazać zarówno z zewnątrz, jak i spod wody, ponieważ były to potężne konstrukcje, a jedna jest zawalona. Jest to też ciekawe miejsce, na które czas będziemy musieli na pewno znaleźć.
I to wszystko na dziś, ale uwaga, na złomowisko wybierzemy się znów w kolejnym odcinku. Głębsze nurkowanie i kolejne ciekawe znaleziska. Koniecznie oglądajcie. Dziękujemy za wasze wspaniałe wsparcie. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę i komentarz, choćby dla zasięgu. Dziękujemy naszym patronom z Patronite i YouTube'a. Są wśród nich Przemysław Babi, Jakub Bakunowicz, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Maciej Chruściel, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Dancewicz, Maciej Deling, Radosław Depo, Franek Dolas, Andrew Black, Dawid Fal, Paweł Fic, Kacper Filip, Michał Futera, Grzegorz Garus, Jakub Goleń, G. Górecki Górecki, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Matthew Kaczmarek, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dariusz Król, Adam Kwiatkowski, Mariusz Lewandowski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Dorota Orzechowska, Krzysztof Pawlik, Piotr Pisarczyk, Kacper Pocędek, Artur Powroźnik, Artur Ptasiński, Patryk Puls, Robert R., Krzysztof Ruszczyński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Paweł Sowa, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Mariusz Suliga, Andrzej Ślaga, Marek Ślęczka, Bartek Światłowski, Grzegorz Taradyś, Tomek, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Kamil Urbański, Jacek Warsicki, Michał Waśko, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kanał facebookowy Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.